A może by tak... To powiesz mi, o co ci chodzi?
Niepokojące doniesienia płyną z Badlandów. Kolejne strzelaniny odnotowano wzdłuż 1 166 oraz 101. Według świadków jest to konflikt pomiędzy klanami Nomadów. Jak dotąd liczba ataków na osoby postronne nie przekracza średniej. Pomimo tego NCPD na wszelki wypadek podniosło status zagrożenia na peryferiach do drugiego stopnia. Zaleca też podróżnym unikanie bocznych dróg. Będziemy na bieżąco informować Państwa o dalszym rozwoju wypadków.
Blue Moon, Red Menace, Purple Horse, czyli Anthrax! Podbiły serca Tokio, Sydney, Paryża. Teraz nadszedł czas na Night City. Bądź gotowy i szykuj się na najlepsze.
Hej, Vi, dzięki, że jesteś. Jak będziemy z nią rozmawiać, nie daj się wyprowadzić z równowagi.
A nie wiadomo, jak potoczy się rozmowa i czego się spodziewać.
Wszystkiego. Chwila nieuwagi i zaczniesz realizować jej agendę. I w dodatku będziesz myśleć, że to ty masz kontrolę.
Okej. Znam ten typ. Nie powiesz mi nic konkretnego, co powinienem wiedzieć, kiedy będę z nią rozmawiać?
Ja z nią będę rozmawiać.
Krótko mówiąc, idę jako twoja obstawa. Hmm? Dobrze rozumiem?
Tego nie powiedziałam. Ja ją po prostu znam lepiej.
Co zamierzasz powiedzieć, żeby ją przekonać?
Prawdy. O Evelyn, o tym, jak skończyła i dlaczego to się stało.
I to wystarczy?
Nie. Potem będę improwizować.
Wyglądasz na zdenerwowaną.
Mam ochotę zabić skurwysynów gołymi rękami. Więc tak. Można powiedzieć, że jestem trochę zdenerwowana.
Dobra, chodźmy.
Poczekaj, otworzę.
To są skomplikowane zamki szyfrowe. Nie otworzyłabyś tego od tak na pałę. Potrafisz obejść ich systemy?
Wygląda na to, że <laughs> potrafię. Liczyłam, że niczego nie aktualizowali od lat. I nie przeliczyłam się. No dobra. Za mną.
Judy Alvarez? Powiedziałabym, że miło cię widzieć, ale nie chcę skłamać. Wiesz, że nie lubię spontanicznych wizyt.
Tak. I nawet wiem dlaczego.
Kiedy dołączyłaś do Mox, uważałam, że sięgnęłaś dna. Ale teraz widzę, że zeszłaś jeszcze niżej. Zadajesz się z osobą, która nie jest tu mile widziana. O tobie mówię, V.
Widzę, że musiałem na tobie wywrzeć ogromne wrażenie. Byłem tu tylko raz, a tak dobrze mnie zapamiętałaś.
Pamiętanie problematycznych klientów należy do moich obowiązków, a także znajdywanie sposobów na radzenie sobie z nimi. Jak mam sobie poradzić z tobą?
Przyszedłem do chmur po informację i wyszedłem z informacją. Starałem się, żeby ludzie, którzy mi stali na drodze do celu, nie skończyli w plastikowych workach.
Doceniam. A teraz jaki masz cel? Znowu masz zamiar zadręczać którąś z lalek?
Judy ma dla ciebie propozycję dotyczącą chmur.
Chcesz wrócić? Załatwione. Przecież wiesz, jak cenię twoje umiejętności. Nie rozumiem tylko, po co przyprowadziłaś ten problematyczny ogon.
Nie wrócę tu, póki lalki są traktowane jak mięso. Musimy to zmienić, przejąć chmury i uwolnić się od Tigersów.
Okej. Widzę, że śmierć Evie mocno tobą wstrząsnęła.
Nie sądziłam, że o tym wiesz.
Ta dziewczyna prosiła się o smutny finał. Dziwię się tylko, że tak późno go osiągnęła.
Musimy coś zrobić, inaczej wszyscy w końcu trafią tam, gdzie Evie. Woodman ją zgwałcił, kiedy była nieprzytomna, a potem ją sprzedał.
Zawsze byłaś niezrównoważona. Ty sprawiasz wrażenie rozsądnego. Powiesz mi, o co naprawdę chodzi?
Rozważ propozycję Judy. To się może udać.
No, no, Judy. Widzę, że dorobiłaś się prawdziwego fana.
Wiedziałaś, w jaki sposób Woodman zajął się Evelyn, kiedy potrzebowała pomocy?
W klubie rządzą bossowie z Tiger Claws. Wiesz, ile ja tu znaczę? Tyle, co wy oboje razem i wasze problemy znaczą dla mnie. Czyli bardzo niewiele.
To może nie powinnaś tu w ogóle pracować.
Udam, że was tu nie było. Tylko ze względu na dawne czasy, Judy. Za chwilę ochroniarze odkryją waszą obecność. I teraz macie dwie opcje. Wyjdziecie stąd sami albo was wyniosą. To nie jest ani groźba, ani figura retoryczna. Wyłącznie przyjacielskie ostrzeżenie.
Mam dosyć. Wychodzę.
Mądra decyzja. A żebyś nie miała poczucia, że cię olałam, Forrest będzie za parę minut na poziomie technicznym. Będzie sam.
Stoisz po złej stronie barykady, Majko.
Pozwól, że sama to ocenię.
To nie ja jestem twoim wrogiem.
A ja nie pytałam cię o zdanie.
Świetnie poszło. Kompletnie nas olała.
Nie przejmuj się. To kluczowy element rozgrywki. Za parę dni do ciebie zadzwoni i przedstawi pomysł przejęcia domu lalek jako swój.
Może coś w tym jest?
Coś was łączyło w przeszłości?
A, dawno temu. Tak. Chyba po prostu czułam się samotna.
Jak wszyscy w Night City.
Ona kiedyś była inna. I ja też byłam inna.
Ludziom, którzy zawsze wszystko kalkulują na zimno, nie można ufać. Nigdy nie wiadomo, kiedy w ich obliczeniach szala opłacalności przechyli się z klepania po plecach na wbicie w nie kosy.
Wiem o tym i całkowicie się zgadzam. Kiedyś byłam nią zauroczona i sporo mi zajęło, zanim zrozumiałam, że taka właśnie jest. No ale jaka by nie była, potrzebujemy jej. Ach, mogłam nurkować dzisiaj od rana.
Trochę relaksu dobrze by ci zrobiło. Mnie pewnie też.
Mhm, to nie do końca relaks. Pracuję nad takim jednym pomysłem, ale jeszcze nie wiem, czy coś z tego wyjdzie.
No tak, mogłem się spodziewać, że w twoim przypadku nie chodzi o leżak i drinki z parasolkami.
O nie, w leżaku miałabym za dużo czasu na rozmyślania. A tego właśnie teraz staram się unikać.
Poczekaj moment. Co robimy z Woodmanem?
A co właściwie chcesz z nim zrobić?
Chcę, żeby ktoś mu rozpierdolił tę jego obleśną mordę.
Ktoś?
Dobrze. Chcę, żebyś ty to zrobił.
Jesteś pewna, że on tam przyjdzie?
Myślisz, że nadal by tam pracował, gdyby nie słuchał rozkazów Maiko? Poznałeś ją przecież.
Nie mam żadnej litości dla tego skurwiela.
Czyli idziemy tam.
Jasne. Dojedźmy go.
Pojedźmy windą, będzie najszybciej. Poziom techniczny.
Wiesz, co jest gorsze od korpa? Ktoś, kto strasznie chce być korpem.
Zapraszamy Państwa na wiadomości z zagranicy. Przełom w medycynie.
Mówisz o Maiko.
A o kim?
Naukowcy z korporacji Biodyne Technologies osiągnęli znaczny postęp w walce ze stwardnieniem rozsianym.
Ale trzeba jej przyznać, że prawidłowo oceniła wasze szanse w tym przedsięwzięciu.
SM należy do niewielu schorzeń, których nie można wyleczyć poprzez zastąpienie uszkodzonej tkanki implantem. Ekspertom z Biodyne udało się stworzyć nanoroboty, które po wstrzyknięciu w rdzeń kręgowy będą naprawiać uszkodzenia systemu nerwowego na bieżąco. Koszt leczenia tą innowacyjną metodą wynosi zawrotne 700 tysięcy eurodolarów miesięcznie. Strażacy drugi tydzień z rzędu zmagają się z niszczycielską falą pożarów, których szczątki.
A co wy tu kurwa robicie? Gdzie Maiko? Po jaką kurwę kazała mi tu przyjść?
Evelyn nie żyje.
I przyszedłeś specjalnie, żeby mi powiedzieć? Jakie to kurwa miłe, że o mnie pomyślałeś. Masz. Na wieniec.
Zgwałciłeś Evelyn, kiedy potrzebowała pomocy.
Mogłem jej skręcić kark. Mogłem powiesić za włosy jako ozdobę, dopóki nie zaczęłaby śmierdzieć. A ja ją zawiozłem do Reapera. Jakaś rekompensata mi się po prostu należała. Powinna być mi wdzięczna. I wy kurwa też.
To jest mój wyraz wdzięczności. Uważaj! Chodźmy stąd.
Myślałam, że będę czuła większą satysfakcję. Jedźmy na parter. Muszę już wyjść z tego miejsca. Wydawało mi się, że kiedy on zdechnie, to świat się zmieni. Jakoś tak bardzo wyraźnie, wiesz?
Wiesz, odwet rzadko przynosi ulgę. Ludzie często uważają to za cudowny lek na własne cierpienie. Ale to tak nie działa.
No ile mam czekać? No dalej, no.
女は見つける。心配するな。まだ2時間だ。
Muszę wrócić do Majko z jakąś petardą.
Apelowanie do jej poczucia sprawiedliwości nie wystarczy?
Majko przekonają tylko konkrety.
Przez chwilę miałem wrażenie, że chcesz odpuścić.
Vi, ja całymi dniami siedzę w piwnicy i obrabiam braindance. Wiesz, jakie jest prawdopodobieństwo, że ktoś odstrzeli mi wtedy głowę?
Małe?
Jak empatia Majko. Nie przywykłam narażać się jak ty. Ale jeszcze się nie poddałam.
No wiesz, właściwie to ja też lubię konkrety.
No tak, liczą się tylko parametry. Ilu położysz, ile zużyjesz nabojów i ile etków ci za to wpadnie.
Nie każdy żyje sztuką i snami o wolności. Czasami potrzebne jest zejście na ziemię. No to co robimy dalej?
Muszę się zastanowić. Potrzebujemy więcej ludzi, to na pewno. Pogadam z lalkami. Odezwę się do ciebie. Muszę pomyśleć. Na razie, Vi. Dziękuję ci.